Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku zagrajmy w SimCity cztery. Cóż, kontynuujemy budowanie Rembertowa, który ma obecnie trzydziestu czterech mieszkańców, piętnastu z nich jest zatrudnionych w handlu, a dziewięćdziesiąt sześć w przemyśle. Na razie ranking burmistrza jest obiecujący, więc zaczynamy. Kapitał też nie jest jakiś zły. Faklandy, nie wiem czemu tak nazwałem region, ale trzeba było wymyślić jakąś nazwę. Widzimy tam w oddali elektrociepłownik Kawęczyn, widzimy delikatny zarys linii kolejowej, mówię delikatny, bo widoczny i już jesteśmy. I wybuchł pożar, w mieście wybuchł pożar, obywatele gaszą ogień czym się da, ale przecież gołymi rękami niewiele zdziałają. Potrzebna jest natychmiastowa jednostka straży pożarnej, szybko zrób coś. No właśnie, trzeba wybudować straż pożarną, a że na razie to... E, nie jest, będzie w tym miejscu, co powinna być, to wybudować... Dobra, przepraszam, nie zdążyłem. Dobra, trzeba te szczotki wyburzyć i... i wybudować strefę na nowo. Yy, o, proszę. A tą strefę mi usuń, więc cóż. Na razie ruch uliczny jest płynny, zdrowie jest bardzo niskie, bezpieczeństwo jest niskie, wartość ziemi jest niska, edukacja niska, środowisko niskie, ale do tego dojdziemy. Yy, teraz, żeby było nam łatwiej, sobie przedłużymy ulicę Cyrulików, oczywiście wzdłuż torów. Yy, I yy, trochę nam to kasy zeżre, ale... Ale co tam? Dobra, niech będzie. I mamy już ulicę Cyrulików, nam pięknie będą budować. No i już zbudowali właściwie, bez chodnika. Dobra, yy... trzeba teraz wytyczyć strefę mieszkalną. Po tej stronie jest... Yy, są takie bloki jakby. Więc tutaj musimy większą strefę mieszkalną zrobić. Przedłużymy jeszcze trochę yy, ulicę Marsa. Yy. Okej. I może podpiszemy te ulice, żeby nam się nie myliły, proszę państwa. Gdzie były te znaczki? Tutaj. Dobra. Yy, na razie dzielnic nie będziemy podpisywać, bo są za małe. Ale dobra. Ulice. Yy, Marsa. No i się pojawiło. Tutaj jest Pilskiego. To jest, czekajcie, duże I, L. Tutaj I i L nie da się rozróżnić. Pilskiego.
No i to jest trochę grubsze. Tutaj nadal jest Marsa. Akceptuj. Bellony. Akceptuj. Yy, I tutaj podpiszemy, że jest Cyrulików. Bez trójki. No i mamy już podpisane ulice. Mm. No i dobra. Co by to dalej zrobić? Trzeba coś podbudować. Jak mówiłem, trzeba zbudować bloki. Nie chcę budować wież- wieżowców, więc budynki średniej strefy mieszkalną jej będą idealne. Na razie te zakłady to tutaj będą po... Bo nie mam gdzie ich umieścić, po pierwsze, a po drugie, no coś tam kiedyś było chyba. Nie wiem. E, dobra, na razie zrobimy w ogóle, żeby było... Yy, tutaj ulica. Ej, ja wolałem tak. Hmm. Czy żeby to tak zrobić, czy... Hmm. Rembertów ma świetne drogi szybkiego ruchu, no. Dobra, to na razie niech będzie tak. Na razie nie będzie za dużo tych, ale... Yy, bloków, ale... Domów w ogóle, ale... Myślę, że w najbliższym czasie podbudują. I może przeczytamy kilka informacji. Cieszę się, że dostrzegać korzyści płynące z budowy dróg szybkiego ruchu. Zamiast uliczek, burmistrzu, też uwielbiam zapach asfaltu o poranku. Muszę jednak sprzeciwiać się twojej tendencji do zmiany wszelkich spokojnych uliczek w trasy przelotowe. Lokalne społeczności protestują przeciw zwiększonemu natężeniu ruchu samochodowemu. A doradca finansowy niezbyt cieszy się perspektywą dodatkowych kosztów utrzymania dróg. Radzę budować drogi szybkiego ruchu tylko tam, gdzie są naprawdę potrzebne i pozostawić simom ich ciche uliczki. Aha! No to ciekawe. Pożar spowodował niewielkie straty, tak, wiem. Energia elektryczna jest marnowana. Jej, jeszcze muszę obniżyć. Dobra, gdzie są podatki? Miesięczne wydatki, mamy ich dużo. I musimy oczywiście zmniejszyć się na infrastrukturę. Energetyka. Zmniejszę tak o dwadzieścia, bo będą mi pewnie mówić, że... Dobra, yy, idź mi z tym. Yy, dobra, jak to wygląda na razie? No nawet fajnie, tutaj mamy linię energetyczną, która zostanie później yy, usunięta. Chyba. No bo nie ma. Tak. Mm.
Co my teraz możemy zrobić? Podłączyć rury, bo rury są ważne. Czy mamy jakieś suche miejsce? No na razie jakoś się to utrzymuje, więc, więc jest spoko. I nie trzeba robić interwencji. Pompa yy, zdaje na razie yy, ten... Yy, ach, wykonuje swoje zadania. Dobra. Teraz yy, może ten... Tory do jednostki zrobię później, bo na razie nie mam jej odblokowanej. Dobra. Yy. No! I dobra, dalej. No tutaj nadal jest strefa mieszkalna. O. Budujemy ta. Ale bez... Bez dróg mi proszę. Tutaj rozwija się strefa przemysłowa, więc zostawimy trochę miejsca na strefę przemysłową. O, proszę was bardzo. No może trochę przesadziłem z tą długością. O. Eee. No i jakoś mamy budynki. Dalej, co by tu można zrobić? Eee, przedłużyliśmy cyrylików. Więc tak, e, może zajmiemy się teraz... Hmm. Nie wiem. Partnerską? Może być. Dobra, partnerska będzie gdzieś... Tutaj i tutaj postawię pomnik. Yy, o tutaj, bo tutaj jest pomnik. Yy, jak widzimy, domy już się budują. Yy, miesięczny dochód nam powoli rośnie. Mamy dziewięćdziesiąt trzech mieszkańców. Yy, co my tu mamy? Badanie opinii. No, no na razie to... Tutaj doradcy. No zaczynają się wkurwiać czymś, no. No nie wkurzajcie się, no. Dobra, idź mi z tym. Jedź. Jedź, nie machaj mi tak łapą. Dobra, wracamy do podatków i do budowania. Hmm, co by to zrobić jeszcze? No na razie przedłużę jeszcze Marsa Jelskiego. Nic nie zrobię. Jelskiego i komandosów będzie to proste. Nie, czekajcie. Nie, no trochę je odchylę na ukos, nie, żeby nie było. O. No niech będzie tak. No i tam będzie prosto. Teraz zróbmy ulicę.
Czekajcie, to chyba nie jest Bello. A nie wiem, już się pogubiłem, potem sprawdzę i... Dobra, niech będzie tutaj. Ach, idź mi z tymi drogami. Tak. Tutaj nie będą wszystkie ulice, bo skala jest za mała. Nic, co zrobisz, nic nie zrobisz. Dokładnie. Tutaj ile jest miejsc? Trzy od tej ulicy będą, dobra. O. Y o. Tak. I tutaj, i tutaj są jakieś tam, jest tutaj jakiś zakład, więc wybudujemy tutaj przemysłową. O, niech będzie taka. Niech się to wszystko rozwija. Tutaj na razie zostawimy miejsce. I może zobaczymy, czy jacyś simowie tutaj jeżdżą. No, ktoś tam jeździ, nie? Może, czekajcie, wejdę w ustawienia. Ustawienia. Mm, grafiki. Samochody simowie wysoki. I dobra. No i widzimy, tutaj jest dużo simów, jeszcze jakiś pies biega. Jeszcze ty mówisz mi, że mam przedłużyć koleje, no. No co ja mam na razie zrobić, tak? Przecież nie przedłużę na puste pola, które są wokół. Eee, dobra. Teraz wybudujemy ulicę z tej strony. Zaraz wybudujemy Miejskiego. W ogóle co ja tu porobiłem? Cofnij, cofnij, cofnij. No nie! Nie elektrownię mi! No weźcie! Serio, muszę wybudować tobie jednostkę straży. Jeszcze strażacką wybudować to. Pech! Pech wszędzie jest. A jaraj się mi tutaj. Zaraz cię wyburzymy, elektrownię i będzie tyle. O, jak walnęło, kurde. Dobra, y... Ej, serio wal... O kurde.
Zastopujemy grę. Mogę to jakoś wyrównać? Podnieś to. Serio. Wypłaszczyj. Wypłaszczyj to. No wiem, że wydamy dużo hajsu na to, ale... Wypłaszczyj. O kurde, jak to wygląda? No osmolone troszeczkę, ale, ale nic. Znowu postawimy elektrownię i będzie fajno. Ale musimy, no, uważać na te pożary, bo naprawdę, no. No nie spodziewałem się, że coś takiego będzie. Myślałem, że jak elektrownia spłonie, nie? To będzie normalne, ale tutaj walnęło i kurde krater. What the fuck? Ciekawe, czy tak naprawdę się dzieje. Wolę nie wiedzieć, ale dobra. Dobra, to przejdźmy do poprawienia tej sytuacji drogowej, bo naprawdę jest słabiutko. Ale drzewa, proszę państwa, to nie chciałem wybudować. O, tak. Tak. I tak. I przeciągniemy do Płatnerskiej. Niech będzie tutaj. Czy są tu drogi gruntowe, proszę państwa? Nie ma! Czyli nie możemy wybudować Płatnerskiej, dobra. I jebać to. I teraz może jeszcze wybudujemy niskiego, bo co tam. Hmm. Yy, szosa. Będą tu dwoje świateł, co tam. I y, jeśli chodzi o Marsa, to, to Kamandosów, to musimy jeszcze trochę ją przedłużyć prosto. No przykro mi, że zro zrobię taką debolkę, ale co mi tam. I dobra, no i... Mm, dobra, tutaj. Wiem, że niedokładnie, ale inaczej się nie da zrobić. Na razie racjonalnie, potem będę to poprawiał. Mieszkania. Tutaj strefa handlowa na razie rośnie, strefa przemysłowa coś nie chce. Idź mi z tym drogą! Ech. Idźcie mi wszyscy.
Tylko później mi nie mówcie mi, że nie ma y, tego dojazdu, bo wtedy to się wkurzę. Y, tutaj wybudujemy sklep, bo jest żabka. Okej. Strefa mieszkalna o niskim zasięgu. Niech będzie. Y, tutaj jest kasyno. Taki mały jakby, wiecie. Dobra, mamy tutaj kasyno. Tutaj mamy zabytki. W Rembertowie nie ma zabytków. Yy, dobra. Yy, tutaj mamy jakieś miejsce do ćwiczenia, by wybudować. Plaży nie chcę. Ogródek, boisko, plac zabaw, altana, posterunek straży, placyk, średni park, średni ogród kwiatowy, średni plac zabaw, plac deskorolkowy, średni plac, duży ogród kwiatowy, wielki zielony park, boisko do piłki, pole do gry softball, duży plac, przystań. O, opera jest. Atrakcja turystyczna, miejski zoo, stadion pierwszej ligi baseballa, sklep z artykułami przemysłowymi. Zwiększa kulturę zachowania przy stole. Aha! Fajnie. Nie jedzą w końcu palcami. Placyk. Wybudujemy tutaj placyk. Dobra, teraz sprawdzamy może jak się... To w ogóle się nie zwiększa. No proszę was. Ej, co tu jest? Dlaczego mam tak tu nieostry obraz? Ale dobra. I widzimy, że Simowie no się bawią. Okej. Okay. Może przedłużymy tą ulicę już do yy, Płatnerskiej. Jest fajnie, nie? I nudno. Więc trzeba coś zrobić, żeby tak nudno nie było. I dlaczego tutaj linia kolejowa jest przerwana? A nie, wydawało mi się przez to głupie drzewo. Ale go nie wyburzę, bo musi być coś zielonego, prawda? Ach, dobra, macie coś do powiedzenia? No ty znowu! Dobra, ty nic nie masz, ty nic nie masz. E, lokalne koleje są zbyt lokalne. Może podpiszemy kolejne ulice. E, to jest e, Amakłowicza Tatara. E, to jest Tilskiego. To jest aleja bez dużej, bez dużej. Alo!
Aleja Komandosów. Niech będzie. Tutaj Płatnerska. Ta ulica nie wiem jak się nazywa i czemu mi ten obszar zaznaczyło na czerwono? A, po zachodzie słońca i się zbugowało trochę oświetlenie. Okej. No ale taka jest gra. Dobra, na razie tutaj strefa handlowa tutaj wystarczy. Coś nie chcą tutaj. Yy, to tutaj weźmiemy, usuniemy dwa obiekty. Niech będzie. I usuniemy strefę, bo tutaj yy, mój kolega yy, Alex, którego serdecznie pozdrawiam, yy, oglądał, no i tam powiedział mi trochę rad, yy, że to nie tam, że jeszcze się nie zmieści. Nie no, jego rady przyjmuję do serca, tak? Ale się zobaczy, yy, czy się zmieści, czy nie. Yy, jeśli chodzi o strefy handlowe, yy, to tutaj jest sklep, a tutaj yy, jest po prostu zieleń i, i tam jest supermarket. Yy. Czy coś jeszcze tutaj można zbudować? Na razie mamy sto pięćdziesiąt mieszkańców, trzeba będzie yy, cały czas yy, się rozwijać. Yy, tutaj będą budować te obiekty. Tutaj jest zabudowa jednorodzinna. Yy, tutaj są bloki. Yy, tutaj już yy, jeszcze wezmę średniego zagęszczenia. Poproszę. No i na razie tutaj mamy taki obszar bez zabudowy, niech będzie. Także ułatwimy im dojazd przez ulicę Płatnerską, niech będzie. Ale no niestety tutaj dróg gruntowych nie ma. Czekajcie, czekajcie. Nie, Płatnerska i Aleja Komandosów będą za blisko, więc trzeba będzie je trochę odchylić. Yy, więc czekajcie chwilę. Niech będzie już tutaj. I od tego miejsca będzie tutaj tak odchodzić. I dobra, niech będzie już tutaj. Niech będzie tak. Żeby tutaj porobić miejsce, bo tutaj będą te ulice i inne i tak dalej. Tutaj też będzie ulica.
Hmm, tylko gdzie zrobić... Ile samochodów już się rozpleniło? sto trzydzieści ludzi. Na razie ranga burmistrza jest dobra. I czekajcie. Yy, czy stworzymy jakiegoś sima? No w następnym odcinku. A miałem wam jeszcze także pokazać katastrofę. To też będzie w następnym odcinku. Cały czas coś zapominam. Ostatnio także zaniedbałem kilka serii, na przykład fakty tego dnia i tak dalej, ale no cóż. No myślę, że będzie fajnie. No myślę, że już będzie fajna sytuacja, tylko na razie no, nie mam czasu. A no po prostu... Dobra, na razie zajmuję się rozbudową tej części, a ta część pozostaje na razie pusta. Więc dobra, trzeba będzie wybudować Aleję Chruściela. Po prostu. Czyli ulicę jednokierunkową. Można je budować na ukos? Można. Tylko trzeba będzie jakoś tam y, oddzielić od rolników. Dobra, niech będą już odchodziły tutaj. O tu i o tu. Nie, czekajcie. Jaki odstęp zostawić? Jak będę chciał zbudować jakieś drzewka, yy, na przykład świerk. Jakie te drzewka są małe, bo... Przepraszam, bo mi się dźwięk kurwa wyłączył, bo powiadomienie z Facebooka. Nagrywanie dźwięku mi się wyłączyło. Nagrywanie z Facebooka oczywiście... Nie nagrywanie z Facebooka, tylko... No! Facebook głupi! Zaraz go wyloguję się. Kurde. Dobra, to... Yy, się wkurzyłem, ale dobra. I robimy. Nie szosę! Nie! Nie! Nie szosę, jak szosza bieg szoszą. No. Mamy ulicę jednokierunkową. Coś myślę, że ja nie umiem budować miast. Wiecie? Dobra. Tutaj y, zabudowa y, jednorodzinna. Trzeba będzie zrobić ulicę, która biegnie na ukos. Więc tutaj na razie budujemy zabudowę jednorodzinną. Je, ech. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj będzie park taki jakby i pomnik, więc yy, wara.
Yy, tutaj będzie taki jakby, nie wiem, średni park. To trzeba, no bo trzeba porobić te obiekty rekreacyjne, no. Średni park. Ale ma być zwrócone w tą drugą stronę, no. Można jakoś to obrócić? Nie można, no cholery. Dobra, to niech na razie będzie tutaj. No i mamy park. No i widzimy, że Simowie się tam integrują jakoś. Czy mogę już wybudować pomnik? Gdzie są pomniki? Jakiś, wiecie, pomnik, nie? Yy... Tutaj na razie pomników nie widzę. Teren trawiasty. Hmm, gdzie by zbudować teren trawiasty? W ogóle jak wygląda... A, to jest tak coś takiego. To pomnik pewnie będzie dostępny potem. Yy, ale na razie też zajmiemy się budową mieszka... stref mieszkalnych. Nie, jeszcze weźmiemy się zajmiemy... Yy... Zapominam ciągle, że jest specjalne do usuwania stref. Dobra, to jeszcze zajmiemy się y, szosą, tak jakby, która również będzie biegła na ukos. Nie, to jest za mała odległość. O, niech będzie. I wokół tego będziemy robić po prostu strefy mieszkalne, tak? Idźcie mi w chuj z tym. W ogóle tutaj w SimCity budowanie stref na ukos to jest masakra, nie? Yy, tutaj na razie nic nie ma. Autobusy to potem będziemy robić. Dobra, nie mamy już pracowników. Tutaj jest symbol, że nie ma pracowników. Więc trzeba będzie ich pozatrudniać. Yy, strefy przemysłowe, strefa rolnicza, yy, strefa handlowa. No na razie tutaj... No niech będzie tutaj, bo są jakieś tam yy, kwiaciarnia i tak dalej, więc... Yy, kasyno i biuro podróży zaliczmy do strefy handlowej, dobra? Yy, I kończy już nam się miejsce dysku, więc trzeba będzie... Yy, no... No coś zrobić, żeby się nie kończyło, tak? Więc... Cóż, na razie Rembertów wygląda tak skromnie. I ja się tymczasem z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!